W tczewskim ratuszu ruszyły prace nad stworzeniem dokumentacji niezbędnej do rozpoczęcia prac remontowych na trzech miejskich drogach. Chodzi o ulicę Wigury, Jedności Narodu oraz Gdańską. Na pierwszy ogień ma pójść ulica Jedności Narodu, gdzie całość jest już po otwarciu ofert przetargowych.
Wpłynęły dwie oferty, z czego jedna jest niższa niż kwotą, którą dysponujemy, druga jest niestety wyższa, ponieważ w stosunku do obu ofert pojawiły się różnego typu wątpliwości. W tej chwili wysłaliśmy do firm zapytania z prośbą o wyjaśnienia. Czekamy na te wyjaśnienia i dopiero potem będę mógł powiedzieć, co z ostatecznym rozstrzygnięciem tego przetargu.
To, że w temacie jednej z najważniejszych ulic na terenie osiedla Garnuszewskiego zaczyna się coś dziać, cieszy radnego miejskiego Zbigniewa Urbana, który zabiegał o remont.
Jestem bardzo zadowolony z tego, że wpłynęły dwie oferty na wykonanie dokumentacji, dokumentacji przebudowy ulicy Jedności Narodu. Jest to pierwszy etap w celu zrealizowania i sfinalizowania całej sprawy. W tym roku, do końca roku ma zostać opracowana dokumentacja. W przyszłej kadencji, mam nadzieję, nastąpi realizacja i przebudowa długo oczekiwana przez mieszkańców tej ulicy. Jestem bardzo zadowolony z obrotu spraw, ponieważ prace nabrały wyraźnie tempa. To wszystko dzieje się dynamicznie. Został ogłoszony przetarg. Wkrótce, mam nadzieję, będzie jego rozstrzygnięcie. Powiem wprost, od kiedy miasto przejęło tę ulicę, prace postępują znacznie szybciej.
Początkiem roku ulica została przejęta przez ratusz od starostwa. Dokumentacja to priorytet, a jak ma wyglądać sama modernizacja?
Zgodnie z uchwałą Rady i porozumieniem zawartym w, z powiatem, ulica Jedności Narodu będzie realizowana ze środków miasta, jak i ze środków powiatu. Planuję, że no na pewno nie wcześniej jak połowa przyszłego roku wykonawca by wszedł na teren budowy. Wszystko jest uzależnione od momentu uzyskania ostatecznej dokumentacji i uzgodnień co do organizacji ruchu. Tak jak wielokrotnie wspominałem, nie sądzę, żeby udało się całą ulicę za jednym jakby zamachem zrobić, ze względu na konieczność dojazdów do budynków położonych obok. Prawdopodobnie będziemy musieli to poetapować. Pierwszy etap, tak jak powiedziałem, połowa przyszłego roku.
Ulica Jedności Narodu ma ponad sześćset metrów długości, jest jedną z najbardziej wysłużonych ulic w mieście. Dzięki remontowi pojawi się nie tylko nowy dywanik i oświetlenie, ale zostaną również uporządkowane miejsca parkingowe, a także pod ziemią pojawi się nowa infrastruktura.